Żal nie jest niebezpieczny. Żal daje jasność. Daniel Howard Pink. Każdy z nas ma taki moment. Moment, w którym życie zwalnia i nagle, jak znikąd, wraca jedna myśl. Dlaczego nie zrobiłem tego inaczej? Co by było, gdybym wtedy się odważył? Dlaczego wtedy nie powiedziałem tego, co naprawdę czułem? Czasem te myśli wracają w nocy. Czasem w ciszy samochodu. Czasem przy kimś, kto przypomina nam kogoś z dawnych lat. Czasem bez powodu, bo żal nie potrzebuje zaproszenia. Żal jest jak cień. Nie krzyczy, nie biegnie za tobą, nie atakuje. On po prostu idzie obok, cicho, przez lata. Daniel Pink mówi, że żal jest najsilniejszą emocją, jaką człowiek nosi po stracie, błędzie lub decyzji, która mogła zmienić życie. Ale jednocześnie mówi coś jeszcze ważniejszego. Nie wracasz do przeszłości dlatego, że jesteś słaby. Wracasz dlatego, że masz serce, które pamięta i umysł, który próbuje zrozumieć to, czego nigdy nie dostał. Ten film nie jest o cierpieniu. Jest o zrozumieniu. O tym, dlaczego ciągle myślisz o tym, co mogło być i dlaczego to nie przeszłość trzyma ciebie. Tylko ty trzymasz przeszłość. Dlaczego wracasz do przeszłości? Psychologia alternatywnego życia. Pink mówi, że żal jest wynikiem zjawiska nazywanego counterfactual thinking, myśleniem alternatywnym. To nie jest fantazjowanie. To sposób, w jaki mózg próbuje dokończyć historię, która została przerwana. Każdy człowiek ma w sobie drugie życie. To życie, którego nie przeżył. Życie, w którym wybrał inaczej. Życie, w którym coś się udało. Lub nie wydarzyło. Mózg tworzy te alternatywne wersje z jednego powodu. Brak zakończenia jest dla niego zagrożeniem. Umysł nienawidzi pustych miejsc. Nienawidzi historii bez finału. Nienawidzi emocji, które nie mają logicznego zamknięcia. A żal to właśnie brak zakończenia. To książka bez ostatniego rozdziału. To rozmowa, która nigdy się nie wydarzyła. To uczucie, które nigdy nie znalazło słów. Wracasz do przeszłości nie dlatego, że żyjesz tam emocjonalnie. Wracasz, bo twój mózg próbuje dopisać brakujące zakończenie. Zakończenie, które nigdy nie nadejdzie. Bo przeszłość już nie istnieje. Czym jest żal? Nie emocja, lecz kompas. Pink udowadnia, że żal nie jest błędem biologicznym, nie jest karą za złą decyzję. To sygnał. Żal pokazuje ci, co jest dla ciebie ważne. Żal jest lustrem. Jeśli żałujesz, że nie powiedziałeś „kocham cię”, to znaczy, że miłość jest twoją wartością. Jeśli żałujesz, że nie odważyłeś się wtedy, to znaczy, że odwaga jest twoją wartością. Jeśli żałujesz, że nie zadbałeś o siebie, to znaczy, że twoje własne dobro zawsze było twoją prawdą, nawet jeśli wtedy nie umiałeś jej nazwać. Żal nie jest raniącym wspomnieniem. Żal jest drogowskazem.
Ale większość ludzi myli drogowskaz z winą. Zamiast zapytać, co to mówi o mnie, mówimy: jestem beznadziejny, że wtedy nie umiałem. Tymczasem żal to emocjonalna mapa wartości. Nie możesz żałować czegoś, na czym ci nie zależało. Żal? Dowód, że w tamtym momencie byłeś człowiekiem, który chciał dobrze, ale nie umiał lepiej. Cztery rodzaje żalu, które rządzą życiem, według Pinka. Pink odkrył, że cały żal człowieka mieści się w czterech kategoriach. Pierwszy. Fundamenty. Gdybym wtedy zaczął, to żale o brak działania. Dlaczego nie zadbałem o zdrowie? Czemu nie zacząłem oszczędzać wcześniej? Dlaczego przez lata odkładałem to, co było ważne? Fundamentalny żal mówi, wiedziałem, co jest ważne, ale nie umiałem się tym zająć. Drugi. Odwaga. Gdybym się odważył. To żale o momenty, w których mogłeś zrobić krok i nie zrobiłeś go. Mogłem powiedzieć, co czuję. Mogłam wyjechać. Mogłem spróbować. Mogłam postawić granice. Ten żal boli najbardziej. Pink mówi, że żal odwagi jest żalem niewykorzystanego życia. Trzeci. Moralność. Dlaczego to zrobiłem? To żale wynikające z działań, które skrzywdziły innych. Czasem dużych, czasem drobnych, ale znaczących. To ciężar, który nosisz, kiedy rozumiesz, że to, co zrobiłeś, nie było zgodne z tym, kim jesteś. Czwarty. Związek. Dlaczego pozwoliliśmy się oddalić? Ten żal dotyczy relacji, które się rozpadły. Przyjacielskich, rodzinnych, romantycznych. Najczęściej nie żałujemy końca. Żałujemy tego, że nie spróbowaliśmy porozmawiać, nie spróbowaliśmy zrozumieć, nie spróbowaliśmy naprawić. To żal ciszy między dwoma ludźmi. Pink mówi jasno. Ludzie najbardziej żałują tego, czego nie spróbowali. Nie błędów, nie porażek. Nie tego, co zrobili źle. Tylko tego, czego nie zrobili. Żal niewykorzystanych szans jest silniejszy niż żal popełnionych błędów. Bo błąd można naprawić, a niewykorzystanej szansy? Nie. Dlaczego żal paraliżuje? Mózg, który myśli, że cię chroni. Pink i Kahneman mówią wprost. Mózg nie chce twojej prawdy. Chce twojego bezpieczeństwa. A żal dla mózgu jest zagrożeniem, bo przypomina, że mogłeś inaczej, że był moment, którego nie wykorzystałeś. Dlatego mózg tworzy mechanizm obronny. Gdybym miał drugą szansę, na pewno bym to zrobił. To iluzja, która nie daje nic. Oprócz krótkiego poczucia ulgi, mózg boi się konfrontacji z realną przeszłością, bo tam czeka ból.
A ból, którego nie rozumiesz, zamienia się w lęk. Żal paraliżuje, bo mózg traktuje go jak ostrzeżenie przed twoją własną historią. Kiedy wraca wspomnienie, mózg reaguje tak, jakby zagrożenie było tu i teraz. Dlatego ludzie nie kończą związków, które ich niszczą, nie podejmują decyzji, na które czekają latami, nie próbują nowego życia, bo przeszłość mówi im: już raz ci nie wyszło, nie ryzykuj. To nie przeszłość cię trzyma. To twój mózg trzyma cię z dala od przyszłości. Dlaczego wspomnienia bolą? Pamięć, która nie jest pamięcią. Pink podkreśla coś rewolucyjnego. Pamięć nie jest faktem. Pamięć jest interpretacją. Za każdym razem, gdy wracasz do wspomnienia, twój mózg tworzy jego nową wersję. I ta wersja jest bardziej emocjonalna, bardziej dramatyczna, bardziej intensywna niż oryginał. Nie wracasz do tego, co się wydarzyło. Wracasz do tego, co twój mózg uznał za ważne. A to oznacza jedno. Nikt nie wraca do przeszłości obiektywnie. Każdy wraca selektywnie, do emocji, nie do faktów. Dlatego wspomnienia bolą tak bardzo, bo nie wracasz do sceny. Wracasz do uczucia, którego wtedy nie umiałeś unieść. Jak przestać karać się przeszłością? Trzy kroki według Pinka. Pink mówi jasno. Żal nie ma cię niszczyć, ma cię nauczyć. Są trzy kroki, które zmieniają żal w mądrość. Krok pierwszy. Nazwij żal po imieniu. Nie uciekaj od niego. Nie udawaj, że to nic takiego. Nie wmawiaj sobie, nie powinienem tak czuć. Żal, którego nie nazwiesz, zamienia się w lęk. Żal, który nazwiesz, odzyskuje formę emocji, a nie potwora. Nazwa odbiera mu moc. Krok drugi. Zrozum, co żal mówi o twoich wartościach. Pink powtarza, żal jest lustrem pokazującym, czego naprawdę chcesz. Jeśli żałujesz braku odwagi, to znaczy, że odwaga jest twoją wartością. Jeśli żałujesz braku troski o siebie, to znaczy, że twoje zdrowie jest ważne. Jeśli żałujesz straconej relacji, to znaczy, że więź była dla ciebie czymś świętym. Żal mówi prawdę o tobie. Tylko trzeba go słuchać. Krok trzeci. Zrób jeden ruch w stronę tego, czego zabrakło. Nie cofniesz przeszłości, ale możesz zamknąć jej echo. Jeśli zabrakło odwagi, zrób dziś coś małego, ale odważnego. Jeśli zabrakło troski, zrób dziś coś, co cię chroni. Jeśli zabrakło słów, napisz to, czego nie powiedziałeś, nawet jeśli tylko do siebie. Żal kończy się nie wtedy, gdy przestaniesz pamiętać, ale wtedy, gdy zaczniesz działać. Przeszłość, która już nie boli. Nie przestaniesz myśleć o przeszłości, bo przeszłość jest częścią ciebie. Ale możesz przestać ją karać za to, że nie była idealna. Żal jest ciężki tylko wtedy, gdy nosisz go samotnie i bez refleksji. Ale kiedy zrozumiesz, że żal to wskazówka, nie wyrok, zaczynasz widzieć w nim coś więcej niż ból. Zaczynasz widzieć drogę.
Daniel Pink mówi: Regret is not dangerous. Regret is clarifying. Żal nie jest niebezpieczny. Żal daje jasność. A jasność to pierwszy krok do wolności. Bo to nie przeszłość trzyma cię naprawdę, tylko ty trzymasz ją za mocno. I kiedy puścisz, zrobisz miejsce na życie, które wciąż możesz mieć. To był kolejny odcinek kanału Podświadomość na głos. Miejsca, w którym mówimy to, co zwykle przemilczane. Jeśli ten materiał pomógł ci spojrzeć inaczej na siebie i swoje myśli, zostaw komentarz. Powiedz, co najbardziej cię poruszyło. A jeśli chcesz wejść jeszcze głębiej w psychologię, emocje i schematy działania umysłu, zasubskrybuj ten kanał i włącz powiadomienia. Nowe filmy pojawiają się w każdy poniedziałek i czwartek o szesnastej. Dziękuję, że słuchasz. Do usłyszenia w ciszy twojego umysłu.